Witam serdecznie, moje serduszko pozdrawia wasze serduszka i chciałbym wszystkich chętnych, zainteresowanych zaprosić na warsztaty rozwoju duchowego Spotkanie Duszy, które odbędą się we Wrocławiu
W dniu 18 sierpnia.
o godzinie 10 w hotelu Novotel City Wrocław na ulicy Wyścigowej 35. Tak więc serdecznie zapraszam. Oczywiście trzeba wziąć ze sobą matę, karimatę, poduszeczkę do leżenia, może być opaska na oczy, jakiś własny prowiant, ponieważ woda, ciasteczka i banany będą na miejscu. Serdecznie zapraszam wszystkich i w dalszej części tego filmu będzie już mowa o tym, czym są te warsztaty Spotkanie Duszy, co na nich robimy, więc zapraszam do odsłuchania tych wszystkich wiadomości. Serdecznie dziękuję za zgłoszenia i pod tym filmem oczywiście będą wszystkie informacje dotyczące wpłat na konto. Koszt warsztatów to standardowo 300 zł, tak samo jak wszystkie warsztaty w innych miastach, więc zapraszam serdecznie. Numer konta będzie podany pod tym filmem. I kochani, zanim prześlecie pieniążki, wyślijcie do mnie wiadomość na arondiagnosta@interia.pl z pytaniem o miejsca, dlatego że miejsca na warsztaty bardzo szybko się wyprzedają, więc bardzo się z tego cieszę i nie chciałbym, aby właśnie był nadkomplet, czyli abyście nie czuli się niekomfortowo. Więc w tym momencie, zanim prześlecie płatność, napiszcie do mnie zgłoszenie na arondiagnosta@interia.pl i ja odpiszę Wam, czy są wolne miejsca, czy nie ma wolnych miejsc. Oczywiście postaram się też nagrać film tutaj, jeżeli tych miejsc nie będzie. Do zobaczenia na warsztatach we Wrocławiu i zapraszam do odsłuchania drugiej części tego filmu. Warsztaty Spotkanie Duszy, jak sama nazwa wskazuje, to nauka medytacji i połączenie z własną duszą. Tworzy się je po to, aby ułatwić sobie życie. Oczywiście o wiele lżej się żyje wtedy, kiedy mam kontakt z własną duszą, z własną podświadomością, panuję nad własnym umysłem, nad myślami i staję się świadomym kreatorem własnej rzeczywistości. Opis tych warsztatów znajduje się oczywiście pod tym filmem, natomiast te warsztaty mają to do siebie, że tworzą mnóstwo cudów i oczywiście układamy je adekwatnie do grupy uczestników. Odpytuję o marzenia i pragnienia i wtedy tworzę warsztaty tak, aby te marzenia i pragnienia ludzi spełniły się i dzięki temu, że grupa pracuje mocno dla siebie i dla wszystkich osób, to spełniają się marzenia wielu, wielu osób, dlatego te osoby tak często wracają na te warsztaty i cieszą się one dużą popularnością od wielu, wielu lat.
Ja się bardzo z tego cieszę, że są tak pięknie ułożone, że oczyszczają Waszą przestrzeń zdrowotną i tworzymy energię zdrowia. Uwalniamy z programów i z blokad, z klątw, złorzeczeń, z negatywnych emocji i energii, nie tylko Was samych, ale też osoby Wasze bliskie, o które prosicie. Oczywiście oczyszczamy karmę rodową, oczyszczamy przestrzeń związków, przestrzeń rodziny, tworzymy drogę do związków, tworzymy drogę do świadomej kreacji przyszłości, spełniamy marzenia, łączymy się z opiekunami, łączymy się z istotami od światła, ze źródłem, z Bogiem, wchodzimy w swoje poprzednie wcielenia, aby je poznać, kasujemy wszystkie strachy i lęki, łączymy się ze swoją duszą, aby zobaczyć tą cudowną, piękną energię, która w nas mieszka i oczywiście podróżujemy po kosmosie, łączymy się z istotami pozaziemskimi i często ludzie proszą o coś nowego albo wynika to z grupy, która chciałaby czegoś nowego doświadczyć i wtedy uzupełniam medytację o pewien fragment czegoś nowego. I wtedy zmieniam medytację i tworzę pewien fragment nowej medytacji, aby ludzie doświadczyli czegoś nowego. Te warsztaty Spotkanie Duszy są dla wszystkich osób, które chciałyby się nauczyć medytować i które oczywiście medytują i chcą poszerzyć swoją percepcję widzenia, poszerzyć swoją medytację. Ponieważ wiele osób medytuje po swojemu, a tutaj często słyszę, że no to, co przeżyłam na tych warsztatach, było niesamowite. Medytuję w domu, ale tutaj to naprawdę zadziały się cuda, zadziało się świetnie, zadziały się rzeczy <laughs> nieprawdopodobne i jestem zachwycony, zachwycona tymi warsztatami. Często słyszę cudowne, piękne, pochlebne opinie na temat tych warsztatów, dlatego tak ludzie często do nich wracają i proszą o to, aby one były w wielu miastach w Polsce. Dlatego postaram się spełnić tą prośbę. Serdecznie zapraszam na Spotkanie Duszy. Odbędą się one oczywiście o godzinie 10, potrwają do 17. Na warsztaty Spotkanie Duszy należy przynieść swoją matę, karimatę, poduszeczkę pod głowę, może być opaska na oczy, może być własny prowiant. Na miejscu jest woda, ciasteczka, banany i warsztaty składają się z dwóch części. Części teoretycznej, w której ja opowiadam, po co są te warsztaty, po co się robi te medytacje, jak medytacje pomagają w życiu, jak można je przełożyć do naszej rzeczywistości, jak otwierają drogę do obfitości, do świadomego kontaktu z duszą, z podświadomością, jak panujemy nad umysłem, jak zamykamy lęki i obawy, a tworzymy doświadczenie z naszej podświadomości, jak nasze poprzednie wcielenia pomagają nam w tym wcieleniu, jak wiedza z poprzednich wcieleń pomaga nam w tym wcieleniu i wiele, wiele innych takich aspektów jest w części teoretycznej. Oczywiście też odpowiadam na pytania ludzi. Bardzo często ludzie przyjeżdżają też z indywidualnym pytaniem i dzięki temu na warsztatach mogą otrzymać odpowiedź adekwatnie do swojej drogi, do swojej przyszłości. No i oczywiście jest część praktyczna, czyli medytacje, przeważnie dwie długie medytacje, dlatego że ludzie bardzo pięknie teraz podróżują, świadomie podróżują, więc doświadczają bardzo pięknie i często mówią, że nawet te 40-minutowe, 50-minutowe medytacje no po prostu są za krótkie, bo wydaje im się, jakby to trwało 15-20 minut. Więc cieszę się, że tak pięknie to wszystko odczuwacie. Koszt warsztatów to 300 zł i wszystkie informacje będą podane pod tym filmem. Zapraszam na warsztaty Spotkanie Duszy w hotelu Novotel City Wrocław na ulicy Wyścigowej 35.
I zapraszam na warsztaty. Pozdrawiam serdecznie.